Pozdrawiałem wszystkich serdecznie.
Tak.
Dobry lot.
Tak, wszystkich hodowców i życzymy im mistrza, każdemu mistrza, bo oni na to czekają, żeby zostać mistrzem.
I satysfakcji.
No, no tak, i to jest, a przede wszystkim to jest takie nasze hobby, że nie wiem, ja tak niby akurat, że choroba była taka ciężka i wiedziałem, że no nie mogę już lotować. Musiałem się posłuchać żony i tak, że dobrze, że już nie lotuję. <clears throat> Ale jeszcze mój bratanek korzysta ze mnie.
Korzysta.
Lecieliśmy Ostendę z Brukseli. Przyszedł i ode mnie gołębie ma. I mówi do mnie: wujek, kurde, tego gołębia se szykowałem, samczyka, rozumiesz, na lot. I też po tych Belgach, nie?
Mhm.
I mówi, i teraz co? Ja mówię, to znaczy co? Co się stało? Pióra, rozumiesz, bo takie porzucał te pióra, bo sobie go zostawił tydzień.
Dał mu dychnąć i zarzucił pióra.
Tak, no i tak, tydzień jeden nie leciał nim i przez to, że nie leciał, to już było 2 tygodnie, nie?
Mhm.
No i do lotu i później przyszedł i ja tam mówię, dobra, dawaj, chodź. Nie miałem tam, rozumiesz, ale mam dobre zęby swoje. I tak przyciąłem im, rozumiesz, te pióreczka do góry, od tej dziury, co powyrzucały.
Mhm. Tak, tak.
Wypuszczone gołębie 5:30, a 18:30 już był gołąb w domu i był jako pierwszy ten, co obgryzałem mu te. I woło na mnie chrześniak: wujek, kurde, ty to jesteś, to nie dojdzie to powiedzieć, żebyś tak, rozumiesz, mu to skrzydło przyciął, bo zaglądał na to, jak ja to porobił.
Mhm.
Że one się tak dorównały.
Mhm.
No, że nie może być, rozumiesz, jednego wysokiego. Bo to jak będzie jeden przebijał tych następny, to ten, który jest taki wysoki, to on będzie go bolało skrzydło przez to pióro.